Śniadanie nie było za duże, no ale jeszcze została mi drożdżówka, sok pomarańczowy wyciskany, taki świeżutki, oczywiście herbatka. No i widok na ocean. Akurat teraz jest odpływ. Idę na plażę. O, <laughs> już jestem. Słońce jeszcze jest za górami, tylko tak szaro. Tutaj przy plaży jest siedem hoteli, jedna restauracja. No i tam w oddali jest ten łuk. Idzie się do niego z pięć minut. Teraz jest akurat odpływ, więc plaża, plaża jest bardzo szeroka. A tam już zaczyna słońce świecić zza gór. To jest taka skała przy hotelu. Słońce już wyszło zza gór i od razu zrobiła się żarówa. Ja dzisiaj mam do przejechania pięćdziesiąt pięć kilometrów. Nie spieszę się. Jeszcze sobie tu posiedzę. Zaraz się zabieram za wymianę klocków hamulcowych w rowerze, bo mi się wczoraj <laughs> wytarły na tych zjazdach. Jednak troszeczkę ważę z tym ekwipunkiem. No i powolutku będę sobie jechał wzdłuż oceanu. Klocki wymienione, a plaża się już robi coraz mniejsza. Tam jest takie stado psów, które <laughs> wariuje od rana na tej plaży. Z hotelu prowadzi taki dosyć ostry podjazd. Tam zupełnie było trzeba wyjechać z tego wąwozu w górę. I tak patrzę na licznik. Koło baterii jest taka cyferka trzydzieści cztery. Myślałem, że to procenty baterii, a to temperatura. Uff. Cały czas jadę wzdłuż klifu i słyszę te fale.
Ale droga prowadzi góra-dół, góra-dół, bo to są takie wąwozy, przez które trzeba przejechać, więc natrzaskam dzisiaj przewyższeń. Ale dzisiejszy odcinek to mi przypomina <laughs> Gran Canaria. Nie dość, że tam w hotelu było ośmiu Hiszpanów, którzy cały czas gadali po hiszpańsku, to jeszcze trasa teraz tak przypomina dokładnie to, co jest na Gran Canarii. Takie wąwozy schodzące do oceanu, no i trzeba jechać przez nie takimi serpentynami, góra-dół. No nawet ocean jest ten sam. <laughs> Ale tam słychać wielkie fale. Kolejna plaża po drodze. Ale są wielkie fale. Piękna miejscówka na nocleg. Daleko od drogi, za takim wałem. Tylko za wcześnie troszeczkę. Ło, ale te fale tutaj walą. Nie wiem, czy to słychać w telefonie, ale tu jest taki głuchy trzask. No ale to już jest mega miejscowa. Taka ścieżka tu prowadzi, więc tylko dojdziesz pieszo albo rowerem. I jest taka osłonięta plaża dzika. Jak się okaże, że przegapiłem takie fajne miejsce, to to wrócę. Mam dwadzieścia kilometrów do końca mojej traski. Oznaczę sobie to na mapie. Ale super miejscowa.
Tutaj ocean. A z tej strony takie piękne górki. Muszę znaleźć jakiś sklep, kupić wodę i będę się powoli rozglądał za noclegiem. O, tam jest fajna plaża taka. Pachnie rybką jak w Mielnie. <laughs> Deptak też jest. Czas zrobić zakupy i stąd uciekać. No i znalazłem miejscówkę w Parku Narodowym. Kto powiedział, że nie można spać w Parku Narodowym? Jak zagadasz do rybaka, to śpisz u rybaka. Płetwy mi pokazywał kuszę, coś tam opowiadał. Jakaś taka miejscowa na skarpie. Tu jest wszędzie taki klif, a po drugiej stronie jest pustynia. To piasek przechodzi w morze. No, konkretna miejscóweczka. Teraz jak to wygląda z drugiej strony. Tam jest jakaś inna buda, plaża. No i to wszystko jest obszar Parku Narodowego. A tu jest pioch. Pełno piochu. Jutro będę się stąd wykopywał. Nie zdążyłem na nalewanie herbatki. To jest Hasan.
حسن بخير.
To będę gdzieś spał. Na zdrowie po berbersku to jest psaura.
بصحة والراحة.
Psauraha.
بصحة والراحة. تشين.
Cięci. Jeszcze taka ciekawostka na koniec. Herbata jest zrobiona z deszczówki, a nie z jakiejś butelkowanej wody. Więc wszystko specjalne. Nawet bym nie wpadł na to, jakbym spał tam gdzie jakiejś takiej dzikiej plaży, żeby rower zabezpieczyć, a tu jest owinięty kocem, żeby go słona woda nie zżarła, bo to jednak wilgoć jest od tego oceanu. Cały czas tutaj te fale unoszą tą wodę. Tam biegają małe pieski. No i zaraz będzie zachód słońca.
Tutaj właściciel chyba bardziej lubi herbatki ode mnie. Już druga wjechała. <laughs> Mamy już nalane trzy i jedną pustą. Tutaj ode mnie ciasteczka i daktyle. I teraz wszyscy są rozwaleni. O, pieski. No dobra, fajne są. Przy zachodzącym słońcu. Hasan mi puścił jakąś berberską muzę <laughs> i po prostu ubrał się i wyszedł. Przed chwilą coś wypalił tutaj. Będzie mi się chyba fajnie spało, bo w tej jamie tutaj czuć haszem. No, jestem sam. Już sobie ugotowałem makaron. Będę sobie jadł swoje jakieś cuda znowu. No i patrzę na zachód słońca. I na pieski. <laughs> Hasan właśnie robi bransoletkę. Tu ma wzory, jakie ma napisy. Lu i właśnie robi lu. Lu. Tutaj przyszli koledzy i koleżanki z Belgii i tutaj niektórzy mieszkają na miejscu. No i jarają. <laughs> Jest wesoło. Patrzę, jak mnie widać w tym świetle czołówki. Tu jest tak ciemno, że nic nie widać. Muszę się doświetlać lampką. Siedzę sobie od godziny tutaj przed domkiem na takim plastikowym krzesełku. Oglądam sobie gwiazdy. Idealnie je widać, bo tu jest... nie ma innego światła poza tą lampką. Na dole słyszę ocean. Widzę też te białe fale, jak się roztrzaskują o skały, bo chyba jest pełnia i doświetla te, te białe fale. Jest dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Nie wieje. On gdzieś się zwinął z tą ekipą i nie wiem, kiedy wróci. Zrobił mi już czwarty imbryczek tej herbaty. Jest idealnie. Miliard gwiazdkowy hotel. Nie spodziewałem się takiej atrakcji dzisiaj. Miał być namiot, a jest nawet lepiej.